Chcieliśmy do burdelu.
Tak, musimy znaleźć coś naprawdę strasznego oprócz ślimaka. Coś takiego scary.
Musimy chyba wejść głębiej.
Tak. Tak.
Krusio zostanie skończony przez ślimak.
Tak. Lecimy. Oła!
Zrobię ci drugą na twarz.
<laughs> Jak ty... O kurwa. Spermi do mnie. Yankes gdzie biegniesz? O cholera. Kurwa, oj. Jest niedobrze. Pająk spermi do mnie. O kurwa. Oj cholera. Ogólnie zgubiłem się. Update za chwilę. Update jest taki, że mnie pająk napierdala, wybiegam stąd w pizdu. Yankes, gdzie jesteś?
U góry!
A pająk się na mnie spuścił. O kurwa, co to?
Potem zaczął mnie gonić do góry.
Ty bije cię coś? Ła!
Nie.
O kurwa.
Nie bije.
Co to jest? Kurwa.
Co?
Ła!
O kurde, co się stało?
<laughs> Pomocy! Ty jakieś kurwa gówno za mną chodzi.
Krusiu,
Co to jest? Ała!
tu nic nie ma! Nic nie ma!
<laughs> Schizofrenię mam.
Krusio, ten pająk chyba do mózgu się...
Pomocy.
Ten pająk to chyba do mózgu ci się wpuścił.
Ty no chodzi, ała!